Moi drodzy, jesteśmy na kwadratowej masakrze. W jakim teamie jestem? Bo to jest pierwsze pytanie, jakie najczęściej zadajecie, bo wczoraj na livestreamie też to zadawaliście bardzo często. Jestem w teamie zielonym, tak jak widzicie. I to jest baza zielonych. Jest tutaj Agu, jest tutaj chyba gdzieś Zio obok, ale mniejsza. No i farma, którą oczywiście wczoraj na livestreamie zasadzałem. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, bo będzie mi bardzo miło. Ale oprowadzę was, jestem nowy tutaj, jestem tutaj od piętnastu godzin, może krócej, więc tak naprawdę jestem tutaj świeżak. Wiem, że tutaj na pewno jest ekspiarka i tutaj jest enchanting, bo tutaj już wczoraj spędziłem głównie, yy, głównie czas. Następnie zdobyłem trochę rzeczy pod odcinek, ale to nie pod dzisiejszy, a może też nie pod odcinek yy, jutrzejszy, bo może to będzie na livestreamie. Jeżeli będziecie oczywiście chcieli, to zostawcie łapkę w górę, żeby był ten livestream, ale jesteśmy na wyspie. E, jeszcze nie mam żadnej minimapy zainstalowanej, ani nic, żeby wiedzieć, gdzie kto jest, gdzie co się dzieje i tym podobne. Wiem jedynie, że tutaj jest coś budowane przez MacGeistra i wczoraj mu trochę pomagałem. E, wiem, że tutaj ta wyspa cała, na której jesteśmy, to też jest nasz, e, nasz teren zielonych. No i ogólnie ten cały wyznacznik naszej wyspy i tego wszystkiego to jest właśnie ten, ten podwodny taki mur, że tak to można nazwać. Natomiast widzicie, tutaj mam już ul. Mam farta, bo zasadzałem drzewa, tutaj sadziłem drzewa i nagle patrzę, o, ul, spoko sprawa. No i udało mi się taki ul, że tak powiem, zebrać, więc mam mój pierwszy ul, czyli jeden z najdroższych, bo tam jeden procent jest chyba na to, żeby ul w ogóle wypadł. Jeden z najdroższych, oj, kolejny ul, moi drodzy, zobaczcie, jak to się robi, to się nazywa jednak fart. Eee, drugi ul mam, więc okej, w sumie przy tych drzewach mogę sobie tutaj spędzać czas. Nie ma problemu, ja sobie ule pozbieram, już mam dwa ule, jestem dziesięć piętnaście godzin na serwerze, więc jest dobrze. W tym miejscu będziemy budować moją <clears throat> osadę w stylu osady, to znaczy mój domek w stylu takim bardziej, bardziej zamki, no wiecie, o co chodzi. Pewnie się zapytacie, jak się czuję, grając w innej drużynie niż w drużynie z chłopakami, z którymi grałem przez bardzo długi okres czasu na innym serwerze. Otóż myślę, że to jest spoko doświadczenie, bo gram teraz też z innymi twórcami. Jak widzicie, aktualnie jest porówno w teamkach osób, ale u nas jest przeważnie więcej osób grających. Tak jak wiecie, jestem osobą dosyć często grającą, więc, więc no to wiecie, to mobilizuje, to jednak pokazuje. Dużo osób mówiło, o, my chcemy Nojrachta, my chcemy tutaj, no miło, miło. Naprawdę ciekawe doświadczenie, ale zobaczymy tak naprawdę, co ten serwer przyniesie, czy nam przyniesie jakieś nowe znajomości, nowy rodzaj kontentu i nie tylko. Ale chciałbym wam pokazać jedną rzecz, którą robiłem wczoraj z Bremem na livestreamie. Mianowicie chodzi mi o takie pewne miejsce. O, tutaj trzeba będzie popracować nad tą wyspą, żeby przypominała trochę warownię potem. Jeżeli edycja ma tutaj być drużyna, drużyna, drużyna przeciwko drużyna, ale myślę, że raczej będzie milej niż naskakując na siebie.
Tutaj jest takie miejsce, a mianowicie jest to zejście do metra i tutaj jest z jednej strony na szczęście bez pranków, bez szkła woda. Mamy dwa tunele. Jeden tunel do czerwonych, który wam już pokazuję. Oj, nie, nie to, żartowałem. Dobra, jeden tunel do czerwonych, którym się naprawdę, ale to naprawdę szybko podróżuje i uwierzcie mi, można kręćka, o no właśnie. Jest to bardzo szybki przejazd pomiędzy dwoma teamami. Po co jest to metro? Żeby szybko po prostu podróżować i wiemy. No w sumie po to. To jeszcze nie jest dokończona końcówka, yy, ale myślę, że lada dzień... Aha, czyli się stało to samo, co stało się z łódką Agu. No dobra, będę musiał skraftować nową, ale mniejsza. Wypływamy teraz obok czerwonych, czyli na pustyni, gdzie wczoraj na livestreamie... Aha, nie, nie, nie to miało być. Jeszcze raz. Dziękuję bardzo. W netherze byłem przez parę chwil, ale jakoś mnie tam na razie nie ciągnie. Chętniej do endu się wybiorę. Eee, tutaj jest team czerwonych. Gdzie jest teraz Paczol i Jawor? To jest ta drużynka, do której nie dołączyłem, ale to jest to miejsce, do którego, no wiecie, raczej się nie przychodzi, bo mogą zabić. Ciekawie wszystko wygląda. Nasza wyspa, to znaczy nasz teren jest raczej na górkach i dolinkach, co pokazuje, że wydaje się mniejsza. Natomiast tutaj wszystko jest na płaskim terenie, dosyć płaskim i to się wydaje naprawdę duże. Ja ogólnie tak tutaj nie zwiedzałem ich terenu, więc nie wiem, czyj jest czyj dom. Tutaj, nie wiem, jakieś posie- sala posiedzeń czy coś w tym stylu. Tyle mogę stąd pokazać. Boję się, żeby też mnie zabili, ale... bo te pa- ten pakt został zerwany, ale mam nadzieję, że raczej mnie nie zabiją. Jestem nowym graczem, jeszcze ani razu nie zginąłem, mam sto dwadzieścia dolców. Więc raczej tych stu dwudziestu dolców wolałbym nie wydawać. Tutaj to, co z tyłu widzimy, to jest rakieta, którą wybudował Evron, więc tak, to jest naprawdę piękna, piękna rakieta. I płyńmy teraz do Nosaczy, bo tam byłem raz i bardziej się nie zagłębiałem. Jeszcze tutaj nie jest dokończone szkło, ale aha, no i ten kobl, który spowalnia, ale myślę, że w najbliższym czasie to się załatwi i będzie to naprawione. Bo to niestety na odcinku z Zio coś, coś nie wypaliło, jak tam byłem, no ale, ale, ale mniejsza. Dobra, wolę to zebrać Silk Touchem, bo widzę, że łódka mi się chyba zbugowała. Okej. Lewitująca łódka, naprawdę. Ym, Dobra. Mnie tutaj nie było. Nie wiem, o co chodzi. Nawet nie mogę do niej teraz wejść. Okej, to jest troszeczkę dziwne, ale mniejsza. Dobrze, zabudujmy. Mnie tutaj nie było. To, to, to nie ja. I zbudujmy drugą łódkę, skoro tej nie mogę użyć. I płyńmy do nosaczy, do tunelu, w który wczoraj, do którego, przy którym ja się zaangażowałem wczoraj w budowie, czyli między innymi do położenia szkła i do ogólnie, tak, położenia szkła. Metro jest rewelacyjną opcją transportu, z tego co widzicie, bo na tysiąc kratek w moment pokonujecie ten cały obszar i jesteście w danym miejscu, gdzie byście chcieli. Tak, ewidentnie ten tunel jest dłuższy. Tak. Ale mnie oczy bolą. Ale schiza. W głowie się kręci. Wszedłeś na teren nosaczy, o właśnie. I przywitał nas kaktus. Tutaj jest kopalnia, tutaj jest winda. I tutaj do góry wypływamy. Jeszcze na terenie nosaczy byłem raz i widziałem jedynie... Ym, no właśnie, widziałem jedynie te dwa nosacze i, i tyle. Mega ładnie to jest zrobione, więc tutaj naprawdę wielkie propsy. Fajnie to wygląda, ja tutaj nie byłem raz, więc chyba mogę się przejść, no chyba mnie nikt nie zabije. Piękne, widzę, że tutaj wieżowce jak zawsze. W każdym, że tak powiem, teamie. Oj, nie trafiłem. Pięknie. To jest haste i speed zrobiony. Yy, I tutaj są, no właśnie, główki. Tak to wygląda w sumie. Ciekawie. Uuu, fajnie, fajnie. Tutaj zejście na dół, ale wolę nie schodzić, w razie czego, żeby komuś nie zdradzać, co się tam dzieje. No ogólnie poznajemy kwadratową masakrę. No i jest jeszcze spawn. I też tunel ma być podobno przez... A nie? Pod spawnem już płynęliśmy, z tego co wiem, bo tam był robiony tunel. Właśnie, no. Okej, dobra, zwiewamy stąd, bo widzę, że to jest sporo potworków. Jest woda? Jest woda. Bomba. Y, tutaj kopalnia to nie. No i moi drodzy, tak to w sumie by wyglądało. Tak wygląda kwadratowa masakra. Myślę, że częściej livestreamy będą się pojawiać niż e, odcinki z tego serwera, bo na livestreamach możemy luźniej pogadać, mogę wam więcej rzeczy porobić, zrobić. Chociaż na odcinkach też, ale to byście raczej woleli w grupie. Dziś tak samemu nagrywam, bo jeszcze jestem nowy, znam się co prawda z ponad połową, a nawet więcej osób na tym serwerze, bo siedemdziesiąt procent osób to się znam z siedemdziesięcioma procentami, więc to raczej nie ma problemu, żeby nagrywać, ale wiecie, wolałbym wam pokazać to od mojej strony świe-, ała, świeżaka, który dopiero co dołączył i jest nowy tutaj, więc myślę, że to jest naprawdę dobry pomysł. No i dostałem się. Bardzo dużo osób chciało, żebym dołączył na ten serwer, no i dołączyłem. Udało się, jak widzicie. Dziękuję wam za to, że wiele osób prosiło o to, żebym dołączył.
Okej. Dobra. Tutaj... Przed chwilą była tutaj łódka. Dobra, pamiętaj, nigdy więcej nie wyskakuj z łódki, bo łódka wariuje wtedy. Tak, zapamiętać. Moi drodzy, tak tutaj wygląda. Jest dosyć ciekawie, ale trzeba coś... Okej, trzeba coś wprowadzić na ten serwer, dlatego też dołączyłem i dlatego też będę robić kolejne rzeczy, które będą, myślę, że ulepszać rozgrywkę. I myślę, że wiele kontentu się wprowadzi na ten serwer, bo, bo mam sporo pomysłów, więc dzięki za to, że oglądaliście, dzięki za to, że jest nas sto dziesięć tysięcy na kanale, bo cały czas pniemy się w górę dzięki wam, dzięki temu, że jesteście. W tamtym miejscu pójdziemy jeszcze zakończyć, w tym miejscu, gdzie będę budować domek, będę budować miejsce, w którym powstanie moja chata. Tak, tutaj to, to miejsce zaklepane, więc co mi zostało do powiedzenia? Trzymajcie się do kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że się wam spodobało. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie dziś live streama, ale uwaga, jeżeli miałby być livestream, to będzie od dwudziestej trzeciej do pierwszej bądź drugiej, bo tak mi się najlepiej prowadzi livestreamy, więc jeżeli taki chcecie, zapraszam, będzie mi miło. Jeżeli nie, a jeżeli chcecie jutro livestreama, który byłby wcześniej, no to nie ma problemu, to będzie jutro livestream wcześniej, a dziś za to nie będzie livestreama. Dzięki za to, że oglądaliście, trzymajcie się do kolejnego materiału. Ja się z wami żegnam od teamu Zielonych, w którym jest Aga, Zio, Bremu, Magister, Torcik, Junior, Dariatka, Szymeku, Vivo, Mandzio, Mitashi, Robotnik, Walduś, Evron i Graf. No i od, od, oczywiście od teamu Paczol, Jaworski, K F, Lokajt, Jimmy, dobra, mniejsza. Tak, dzięki, że oglądaliście, trzymajcie się do kolejnego odcinka, cześć!